Cześć moi drodzy, patrzcie, co tu widzimy. Lampka schowka, schowek Octavia dwa, Superb, Fabia czy inne taki typ lampki z takim wahadełkiem. Widzicie, tu jest to wahadełko. Trochę otworzę. O. A to jest popychacz od, od klapy schowka, nie? Który zamyka i popycha. To tam jest taka blaszka, sprężynka, która się w tym momencie odgięła i rozłącza nam obwód. W tym schowku, słuchajcie, lampka paliła się do, do, cały czas, cały czas. To, ten popychacz nie mógł popchnąć tego wahadełka. Wahadełko takie cienkie jest, porobiły się luzy i po prostu nie domykało tak jakby tego przycisku. Paliła się lampka cały czas. Co robimy? Wszystko opierdzielamy taśmą. Tutaj grubiej z tej strony, gdzie przychodzi ten popychacz, pół centymetra taśmy i jest system naprawiony. Elegancko.